Tak, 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 moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie w długo oczekiwanym Doomie. Grze, którą miałem okazję trochę pograć, ponieważ musiałem się pobawić ustawieniami, żeby to w miarę płynnie nagrać. I pierwsze wrażenie jest takie, że gra po prostu wyrywa z kapci. Zaraz sobie zaczniemy, ale po pierwsze mam świadomość, że część z was weszła w ten film, żeby zobaczyć po prostu fragment rozgrywki. Bez mojego komentarza, bez zbędnych podśmiechujków. I po drugie, chciałbym, żebyście chociaż trochę łyknęli tego klimatu, którym ta gra nas atakuje dosłownie od samego początku. Dlatego zrobimy tak. Ja się w tym momencie wyłączam. O! I jedziemy z kampanią. Oczywiście nowe pole, rozpocznij kampanię. A, zatrzymamy się jeszcze na chwilę przy poziomach trudności. No, oczywiście. Znany Ultra Violence, Hurt Me Plenty, I Don't Wanna Die, Nightmare, czyli standard z klasycznego Dooma, ale oczywiście przełożony na polski, ale moją uwagę przykuł Ultra Koszmar, który polega głównie na tym, że jeśli raz zginiemy, to koniec gry. Taki tryb hardkorowy z Diablo. Nie będziemy szalić z ultra przemocą. Niech gra mi dowali. A co? Dobra. Gra się wczytuje, ja milknę, a wy bierzcie ten klimat garściami.
Są brutalne, nieustraszone i bezlitosne. Lecz ty będziesz gorszy. Walcz, zabijaj aż do końca.
Musimy to opanować.
Nie można określić przyczyny inwazji demonów przed ponownym włączeniem satelity Cenzasu.
Witaj, jestem dr Samuel Hayden i dowodzę tym obiektem. Myślę, że możemy współpracować i rozwiązać ten problem w sposób, który przyniesie korzyści nam.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy. Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy. Demoniczna obecność wyeliminowana. Blokada zdjęta.
Nie może opuścić tego miejsca. Może wszystko zepsuć.
Jestem gotów wziąć odpowiedzialność za straszliwe wydarzenia z ostatnich 24 godzin. Ale zrozum, w ich świecie szukaliśmy tylko lepszej przyszłości dla człowieka. Wszystko najwyraźniej wymknęło się spod kontroli. Ale zapewniam, że warto było ryzykować.
Dokładnie tak, moi drodzy. Wracamy. I teraz już normalnie przygotujmy się na rozwałkę. Oczywiście pierwsza misja rozpoczyna się na powierzchni Marsa. Pod tabem mamy oczywiście mapę. Możemy sobie podejrzeć na różnych poziomach. I co? Pora poprawić kamerę.
Nie było tego. Co my tu mamy? Mamy oczywiście znajdźkę. Miejsca, wpis do kodeksu. I coś tam już na nas spada. Patrzcie tu. Yeah! Pancerz. Jebut. Tak jest. Gdzie oni są? A! Gdzie mnie strzelasz, panie? Zaraz się tu zajmiemy. Proszę bardzo. I do widzenia. Czy uda mi się go z góry? Arr, tak jest soczyste. Jebut. Chodź tu, chodź tu, gdzie się chowasz? I jeden, i drugi. Dziękuję, dobranoc. Następny. I ty. Dla ciebie też coś mamy. Gdzie tam jeszcze jest? Tu jest Westek. Jebut, jebut. No. Oczywiście te finishery nie są konieczne, ale... Oj! To był przypadek. Poza tym sprawdzałem. IDDQD nie działa. Niestety. Po prostu w grze... Jak zapewne zauważyliście, ma specyficzny sposób... Oj! Chciałem powiedzieć o tym, jak jest narracja prowadzona. Jest specyficzna. Jest minimalna. Gra nas nie zanudza jakimś długim wstępem. Tylko od razu bierzemy strzelbę praktycznie i wbijamy do akcji. Teraz postanawiam się trochę bardziej skupić, bo mnie stresujecie. Nie będziemy się już z nimi tak bawić. A! Dla ciebie też. Finishery są opcjonalne oczywiście. I po prostu... Może tego się nie ogląda najlepiej, ale strzelanie do tego wszystkiego sprawia taką niesamowitą frajdę. A fabuła? Pff, jaka fabuła? Znaczy nie, no jakaś tam jest. Nie wiemy, kim jesteśmy. Dlaczego byliśmy na tym stole. Oj! Dobra. Szukamy trochę zdrowia. Zdrowia, nie beczki!
O, tu wypadło coś, okej. Tam jest, tam jest, tam jest! Łapiemy! Kto nas tu jeszcze strzela? Tu jesteś! Chochliku. Dobra, ten leży. Uzupełniamy ammo. Bierzemy zdrowie i... Gdzieś tu jeszcze... Tam jest. Już my cię dojedziemy. Czekaj, no, czekaj to. Chodź tu, chodź tu. Ej, panie! No! Bez takich nie. Ah! Ua. Oczywiście mam świadomość, że te finishery się prędzej czy później znudzą. Zdrowie, zdrowie, zdrowie! Pilnuj się. Jebut. Bo nie ukrywajmy, w każdej grze te finishery... Jeśli są jakieś finishery, to się nudzą po jakimś czasie, bo to jest kilka animacji. Ale tutaj to myślę, że... Na razie mi nie przeszkadza. Proszę bardzo. Musimy znaleźć niebieski klucz. Ooo! A cóż to? Wygląda jak jakaś znajdźka. Jakaś lalka. Tam siedzi nasz właściciel klucza. Tutaj tego pana coś ładnie rozsmarowało. I bieremy. Dawaj to. Odkryj przyczynę. Dobra, czy ja tam doskoczę? Doskoczę. I co to jest? Muzyka z pierwszego poziomu. Model strzelby bojowej Pan Błękit. A tego nie znałem. Na każdej mapie znajdują się dwie zabawki do zebrania. Każda z nich odblokowuje model, który można obejrzeć w menu przedmiotów kolekcjonerskich. Aha. Czyli kolejne znajdźki. Proszę bardzo, mamy granat. Który nie pamiętam jak się rzuca. Nie, nie tym. R, G. Kontrolem, właśnie. I następna grupa. Chodźcie tu. Przed chwilą tu byli! Gdzie oni są? No, chodź tu. Czy coś tu jest do zebrania? Nie. Dobra. Biegniemy.
Hop. A! Tak jest! Jeszcze z wami się tu pobawimy. Trz, trz. O właśnie. I miałem właśnie dwie takie same animacje pod rząd. Także myślę, że w przyszłości będę się ograniczał, jeśli chodzi o finishery. Ech. Jebut. Dobra, czy coś tu jeszcze na mnie biegnie? Na razie nie. Powinienem iść tam, z tego co pamiętam, ale tu chyba znajdziemy coś fajnego. Tak! Impa! Jak oni się soczyście rozsmarowują, to jest po prostu bajka. Kolejny. O! Jebut. Ło! Trochę zdrowia, trochę amunicji. I mamy punkt kontrolny. Z tego co zauważyłem, tutaj nie ma zapisów w dowolnym momencie. No cóż, znak czasów. Teraz mamy punkty kontrolne, ponieważ ograniczenia konsol. No nie ukrywajmy, tak? Ale też znakiem czasów było to, że co prawda zakupiłem w pudełku, nawet sobie okładkę zmieniłem, ale co z tego? Skoro z pudełka musiałem... Z pudełka zainstalował 6 GB, a pozostałe 43 musiałem ściągnąć z internetu. Zeszło, przy moim łączu zajęło mi to cały dzień. I tu mamy ulepszenia. W tej chwili mogę wybrać albo to jest modyfikacja strzału alternatywnego. Mogę albo podładować, żeby strzelić trzema pociskami na raz, albo wybrać strzał wybuchowy, który teraz sobie wybiorę, ponieważ wolę to... Dobra, właśnie to powiedziałem. Kup. <laughs> Dawaj to. Jebot. Zaraz ich tu poczęstujemy. Oczywiście w przeciwieństwie do innych FPS-ów, tutaj biegniemy cały czas, a pod shiftem mamy spacerek. A, to nie jest beczka. Strzelam w to. Dobra. Z grubej rury trzeba ich potraktować. Jebot! Granatem. Jebot! Szybko, szybko, szybko. Chodź tu! Chodź tu! Gdzie idziesz? Dobra, złapałem go.
Matko, ile on tego bierze na klatę. Twardy skurczybyk. Aaaa! O ścianę, tak jest. Jebut. Mhm. Cyk, cyk, granaty, amunicja, wszystko jest. Lecimy dalej. Kolejna amunicja, poproszę. Dziękuję. I tak, najpierw granatem. Dziękuję. Hop. Cześć! Już wpadłeś. Gdzie mi tu jeszcze harczą? Zaraz się dowiemy. Na razie tarcza. Ach! Odejdź! Sięgło go? Nie sięgło. Ech. Chodź tu. Ciach, ciach, ciach. Ah. Jebut. Jeszcze tu jest paru. Proszę bardzo. Jeb. Zdrowie mi się zaraz pewnie przyda. Kończy nam się amunicja, trzeba poszukać. O, proszę bardzo, mamy. Bach. O, beczka! <laughs> Ale ładnie im się to potoczyła. Masz. Z pozdrowieniami. O, pancerz. Miałem też okazję zajrzeć do edytora, który przecież był obiecany. I jestem pod wrażeniem tego, w jaki sposób można było... O, tarcza. Można było... Tak... Może inaczej. Edytor zaimplementowany do gry jest łatwy. Po prostu. Myślę, że... Ach. Zrobimy sobie osobny odcinek, w którym wam pokażę, jak to wygląda. Z całą platformą dzielenia się swoimi dziełami. Czy mam tu coś jeszcze? Chyba nie. Ale na to będzie jeszcze czas.
UAC.
Cześć!
21 dni od ostatniego wypadku.
Tak? To oni to codziennie biegają? Dobra, i chyba koniec rundy. Pff, koniec. Małe podsumowanie. I tak się prezentuje pierwsza misja i wprowadzenie do Dooma. Pierwsze wrażenie, jak mówiłem, wyrywa z kapci. Przynajmniej mnie. Nie wiem, czy było to czuć na filmie. Bo ciężko jest oddać takie rzeczy i ciężko się takie rzeczy pewnie ogląda. W każdym razie dziękuję wam za uwagę i zapraszam do następnych odcinków, które na pewno się pojawią już niedługo. Ja byłem Guliasz. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.